Fragmenty dla zachęty.
Jan Brzechwa. Opowiedział dzięcioł sowie. Opowieści różne znacie, więc opowieść o piracie, o magiku mechaniku, o zaklętym koguciku, o północnym groźnym wietrze i o chorym termometrze, o uczonym kocie w butach i o wyspach Bergamutach, o diabełku na kominie, o sierotce Klementynie, o entliczku, o pętliczku i o Janku Wędrowniczku, o paproszku, mądrym skrzacie. Wszystkie te historie znacie. Ale dziś mam, daję słowo, bajkę dla was całkiem nową. Posłuchajcie. Pod Dąbrową jest Dąbrowa. W tej Dąbrowie opowiedział dzięcioł sowie o tym, czego się dowiedział, kiedy w leśnej dziupli siedział. Ja to wszystko podsłuchałem i czym prędzej zapisałem. Było tak. W sędziwym lesie, który widać na bezkresie, mieszkał bury wilk, Barnaba. Zamożniejszy od nababa. Miał on skarbów pełne wory i wciąż znosił do komory smakołyki i frykasy, z których słyną polskie lasy. Miał Barnaba spryt handlowy, więc założył śród dąbrowy sklep dla zwierząt. Na polanie wybudował rusztowanie, poukładał mech u góry, pozatykał gliną dziury, gałęziami ściany pokrył i z wysiłku cały mokry siadł za ladą. Na tej ladzie smakowite kąski kładzie. Każdy łatwo coś wyszuka. Jest tu przysmak dla borsuka, jest pachnący ser dla lisa, dla niedźwiedzia pełna misa, coś dla kuny do zjedzenia, świeża marchew dla jelenia, dla jaszczurek smaczny żurek i orzechy dla wiewiórek.
Siedzi wilk Barnaba w sklepie i zmrużywszy jedno ślepie wszystkich woła i zaprasza. Komu jaja, komu kasza, komu mleko na śniadanie? U mnie w sklepie jest najtaniej. Wielka była to przynęta, a więc zbiegły się zwierzęta. Wszystkie tłoczą się u lady. Proszę kilo marmolady.
A ja garść orzechów proszę.
Dla mnie sadła za 3 grosze. Dla mnie miodu 10 deka.
A ja proszę kwartę mleka.
Wilk się krząta i na ladzie co najgorszy towar kładzie. Nie doważa, nie domierza, marmolada jest nieświeża, sadło zgniłe i nietłuste, gorzki ser, orzechy puste, zamiast mleka sama woda. Wprost każdego grosza szkoda. O, jak tu drogo! Jęknął zając. Na to rzekł Barnaba wstając. Kto powiedział, że jest drogo? Nie prosiłem z was nikogo, by odwiedzał moją knieję. Komu drogo, niechaj nie je. A jak chodzi o zające, radzę zmykać, bo przetrącę. Czmychnął zając, nie czekając. Nie przekona wilka zając. Sarna wstała pełna trwogi. Tchórz wiewiórce szepnął:
W nogi!
Nawet jeż nie wziąwszy reszty, zmykał szybko, gubiąc meszty.